Gobliny Bożonarodzeniowe Charles Dickens. W starym opactwie dawno, dawno temu pracował jako kościelny i grabarz na cmentarzu pewien Gabriel Grab. Był to człowiek zgryźliwy, o złym charakterze, posępny i nieprzyjazny, który nie utrzymywał towarzystwa z nikim poza sobą samym i starą, wiklinową butelką, mieszczącą się w głębokiej kieszeni jego obszernej kamizelki. Na krótko przed zmrokiem, w Wigilię Bożego Narodzenia, Gabriel wziął na ramię swoją łopatę, zapalił latarnię i udał się na stary cmentarz, ponieważ musiał skończyć wykopanie grobu na następny poranek. Czując się przygnębiony, pomyślał, że praca może poprawi mu humor, jeśli zabierze się do niej od razu. Szedł energicznym krokiem, aż dotarł do ciemnej ścieżki prowadzącej na cmentarz, ponurego, smutnego miejsca, do którego mieszkańcy miasteczka unikali zaglądać, chyba że w pełnym świetle dnia. Był więc niemało oburzony, gdy usłyszał młodego chłopca śpiewającego na całe gardło jakąś wesołą pieśń o wesołych świętach Bożego Narodzenia. Gabriel poczekał, aż chłopiec podejdzie bliżej, po czym uderzył go latarnią pięć czy sześć razy w głowę, chcąc nauczyć go, jak modulować głos. Gdy chłopiec uciekł, trzymając się za głowę, Gabriel Grab zaśmiał się pod nosem, wszedł na cmentarz i zamknął za sobą bramę. Zdjął płaszcz, postawił latarnię i szedł do niedokończonego grobu, by z zapałem popracować przez około godzinę. Jednak ziemia była zmrożona, a jej rozbicie i wyrzucenie łopatą nie było łatwym zadaniem. W innym czasie sprawiłoby to, że Gabriel czułby się bardzo nieszczęśliwy, ale tego wieczoru był tak zadowolony, że udało mu się uciszyć chłopca, iż prawie nie zwracał uwagi na niewielkie postępy w pracy. Kiedy skończył na tę noc, spojrzał z ponurą satysfakcją na grób i mruknął, zbierając swoje rzeczy. Tako, cudowne mieszkanie dla jednego. Cudowne mieszkanie dla jednego. Kilka stóp zimnej ziemi, gdy życie się skończy. Ho, ho! Zaśmiał się, siadając na płaskim nagrobku, który był jego ulubionym miejscem odpoczynku i wyciągając swoją wiklinową butelkę. Trumna na Boże Narodzenie, świąteczna paczka. Ho, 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 powtórzył głos tuż obok niego. To były echa, powiedział Gabriel, ponownie podnosząc butelkę do ust. Nie, to nie były echa, odezwał się głęboki głos. Gabriel zerwał się na równe nogi i stanął jak wryty z przerażenia, bo jego oczy spoczęły na postaci, która sprawiła, że krew w jego żyłach zastygła. Na pionowym nagrobku obok niego siedziała dziwna, nieziemska postać. Siedziała nieruchomo, uśmiechając się do Gabriela Gruba, szerokim, upiornym uśmiechem, jaki tylko goblin mógł wywołać. Co robisz tutaj w Wigilię Bożego Narodzenia? Zapytał goblin surowym tonem.
Przyszedłem wykopać grób, panie, wyjąkał Gabriel. Któż to przechadza się wśród grobów w taką noc jak ta? Wykrzyknął goblin. Gabriel Grab, Gabriel Grob! Krzyknął dziki chór głosów, który zdawał się wypełniać cmentarz. Co masz w tej butelce? Zapytał goblin. Hollands, panie, odpowiedział grabarz, drżąc jeszcze bardziej, bo kupił alkohol od przemytników i obawiał się, że jego rozmówca może być urzędnikiem akcyzowym wśród goblinów. Kto pije Hollands samotnie i to na cmentarzu w taką noc jak ta? Gabriel Grab, Gabriel Grab, wykrzyknęły znowu dzikie głosy. A kto zatem jest naszym prawowitym łupem? Zawołał goblin, podnosząc głos. Niewidzialny chór odpowiedział: Gabriel Grab, Gabriel Grab. No cóż, Gabrielu, co na to powiesz? Zapytał goblin, uśmiechając się o jeszcze szerzej niż przedtem. Kościelny złapał powietrze z trudem. Co o tym myślisz, Gabrielu? To... to bardzo dziwne, panie, bardzo dziwne i bardzo ładne, odpowiedział kościelny, prawie umierając ze strachu. Ale myślę, że wrócę i skończę swoją pracę, panie, jeśli pozwolisz. Praca, powiedział goblin. Jaka praca? Grób, panie. Ach, grób, tak? Kto kopie groby, gdy inni ludzie się radują i czerpie z tego przyjemność? Znowu głosy odpowiedziały: Gabriel Grób, Gabriel Grab. Obawiam się, że moi przyjaciele chcą cię, Gabrielu, powiedział goblin. Za pozwoleniem, panie, odpowiedział przerażony kościelny. Nie sądzę, że mogą mnie chcieć. Nie znają mnie, panie. Nie sądzę, żeby dżentelmeni kiedykolwiek mnie widzieli. Och, ależ widzieli. Znamy człowieka, który uderzył chłopca w zazdrosnej złości swego serca, bo chłopiec potrafił być wesoły, a on nie. W tym momencie goblin wydał głośny, przenikliwy śmiech, który echa zwróciły dwudziestokrotnie. Ja, ja obawiam się, że muszę pana opuścić, powiedział kościelny, próbując się poruszyć. Opuścić nas, powiedział goblin. Ho, ho, ho. Gdy goblin się śmiał, nagle skoczył w stronę Gabriela, złapał go za kołnierz i zapadł się z nim pod ziemię. A gdy Gabriel odzyskał oddech, znalazł się w czymś, co wyglądało na ogromną jaskinię, otoczoną z każdej strony brzydkimi i ponurymi goblinami. A teraz, powiedział król goblinów, siedzący na podwyższonym tronie pośrodku sali, jego znajomy z cmentarza, pokażcie temu człowiekowi smutku i ponurości kilka obrazów z naszych wielkich skarbców. Kiedy goblin to powiedział, chmura stopniowo się rozsunęła, ukazując mały, skromnie umeblowany, ale schludny pokój. Małe dzieci gromadziły się wokół jasnego ognia, trzymając się matczynej sukni lub harcując wokół jej krzesła. Na stole rozłożono skromny posiłek, a przy ognisku stało krzesło z podłokietnikami. Wkrótce wszedł ojciec, a dzieci podbiegły, by go powitać.
Gdy zasiadł do posiłku, matka usiadła obok niego, a wszystko wydawało się pełne szczęścia i spokoju. Co o tym myślisz? Zapytał goblin. Gabriel mruknął coś o tym, że to bardzo ładne. Pokażcie mu więcej, powiedział goblin. Wiele razy chmura znikała i powracała, a Gabriel Grab uczył się wielu lekcji. Zobaczył, że ludzie, którzy ciężko pracowali i zarabiali na skromny chleb, byli radośni i szczęśliwi. Doszedł do wniosku, że świat jest całkiem porządnym miejscem. Gdy tylko to zrozumiał, chmura zamknęła się nad ostatnim obrazem, wydając się osiadać na jego zmysłach i ukołysać go do snu. Gobliny znikały jedna po drugiej, a gdy zniknęła ostatnia, zapadł w sen. Dzień już świtał, gdy się obudził i stwierdził, że leży na płaskim nagrobku z pustą wiklinową butelką obok. Wstał jak mógł, strzepując szron z płaszcza i skierował się w stronę miasta. Ale był już innym człowiekiem. Nauczył się lekcji łagodności i życzliwości dzięki swoim dziwnym przygodom w jaskini goblinów.